Są takie rośliny, które wymagają nieco więcej uwagi. W tym odcinku zaprezentuję Ci rośliny domowe, które najczęściej stwarzają nam problemy. Oczywiście wspomnę o tych problemach, co się dzieje i jak temu zapobiegać. Często bywa tak, że kupujemy nową roślinę, wprowadzamy ją do domu i nie do końca jeszcze jesteśmy w stanie ją wyczuć. Nie wiemy, czy odpowiada im temperatura, wilgotność powietrza, czy często ją mamy podlewać, czy może rzadziej, jaką wodą podlewać i przez to zaczynają pojawiać się problemy. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie przydatny, a ten czas spędzony na oglądaniu tego filmu upłynie Ci przyjemnie. Niby taki prosty w obsłudze aloes, a jednak potrafi sprawiać problemy. Najczęściej spotykany problem to jego gnicie od dostarczania zbyt dużej ilości wody. Podlewamy go wtedy, kiedy ziemia w doniczce zupełnie przeschnie. Za duża ilość światła oraz jego przesuszenie powoduje to, że roślina brązowieje, marszczy się, a jego liście zwijają się do środka. Kalatee. Rośliny uwielbiane przez przędziorki. Dlatego uważam, że jest to idealny prezent dla osoby, której chcemy sprawić psikusa. Gdy ich liście żółkną, to zaglądamy pod spód liścia i doszukujemy się przędziorków. Bardzo częstym powodem zamierania tych roślin jest ich przelewanie. Krąży opinia, że kalatee wymagają stale wilgotnego podłoża, co dla osoby, która ma ciężką rękę do podlewania, może oznaczać spacer z kalateą w stronę kompostownika. Sukcesem w uprawie tej rośliny jest niedopuszczenie do całkowitego przeschnięcia bryły korzeniowej. Podlewanie wodą miękką, przefiltrowaną, bo jeżeli podlewamy wodą prosto z kranu, to na końcach liści zaczynają pojawiać się plamy. Nadmiar wilgoci w bryle korzeniowej to wykwity grzybowe na liściach. Trzymajmy ją z dala od bezpośredniego palącego słońca oraz od przeciągów i roślina będzie zadowolona. Bardzo dużo pytań dostaję odnośnie monstery i najczęściej spotykanym problemem to jest jej przelanie. Przelanie monstery objawia się plamami na liściach, żółtymi, brązowymi i czarnymi. Kolor zależny jest od choroby grzybowej, która zaatakowała roślinę. By uniknąć chorób grzybowych, podlewamy ją wodą miękką, przefiltrowaną wtedy, kiedy podłoże niemalże przeschnie. Możemy nawet ją raz na jakiś czas przesuszyć. Nic jej się nie stanie, pod warunkiem, że takie przesuszenie nie będzie długotrwałe. Draceny i ich żółknące, opadające liście, co najczęściej spowodowane jest przelaniem. Przelanie rośliny powoduje gnicie korzeni. Nadmiar wilgoci w podłożu powoduje duszenie się rośliny, przez co więdnie. Nadmiar wilgoci w podłożu jest idealnym środowiskiem do rozwoju różnych chorób grzybowych. Dlatego pamiętajcie, by ją podlewać wtedy, kiedy ziemia w doniczce zupełnie kompletnie przeschnie.
Skrzydłokwiaty i wiele problemów. Brak wytwarzania kwiatów, co może być spowodowane złym, zbyt ciemnym stanowiskiem lub brakiem odpowiedniego nawożenia. Plamy na liściach od przelania. Roślina ta wymaga wilgotnego podłoża, a dokładniej nie możemy dopuścić do całkowitego przeschnięcia podłoża. I najlepiej ją podlewać wtedy, kiedy widzimy, że liście powoli opadają. Podlewajmy wodą miękką, deszczówką, wodą przefiltrowaną. Woda z kranu powoduje brązowienie końcówek liści. Pilea. Pozwijane liście od przeciągu lub ataków ciornastków albo przędziorka. Dlatego zaglądajmy pod spód liścia, jeżeli liście się zwijają. Czarne plamy na liściach od przelania i chorób grzybowych, takich jak szara pleśń. Choroby powstają wtedy, kiedy w ziemi jest za dużo wilgoci. Pamiętajcie, że pilea jest półsukulentem, czyli nie wymaga dużej ilości wody, a nadmiar powoduje choroby i zahamowanie wzrostu rośliny. Bananowce i żółknące liście. W ogólnych informacjach na temat tej rośliny znajdziemy wskazówki, że roślina wymaga stale wilgotnego podłoża, a dokładniej chodzi o to, by nie dopuścić do całkowitego przeschnięcia ziemi. Wystarczy podlewać go mniej, wodą miękką czy przefiltrowaną, a najlepiej deszczówką. Podlewajmy systematycznie, regularnie, taką samą ilością wody. Postawmy go w widnym, jasnym stanowisku oraz ciepłym, a roślina będzie zadowolona. Storczyki i tutaj problemów jest znacznie więcej. Najczęściej problemy pojawiają się wtedy, gdy podlewamy za często, za dużo i złą wodą. Nadmiar wody w okolicach korzeni powoduje ich gnicie, ogniska zapalne chorób grzybowych, przez co roślina zrzuca kwiaty, liście się marszczą, żółkną. Podlewanie złą wodą, twardą wodą powoduje to, że korzenie przestają pobierać wodę i składniki odżywcze i roślina marnieje. Przy zraszaniu i podlewaniu rośliny od góry często zalewany jest stożek wzrostu, a to powoduje zgnicie całej rośliny. Trzymajmy je z dala od przeciągów. Systematycznie sprawdzajmy, czy nie zostały zaatakowane przez szkodniki, bo jest to roślina, która lubi być atakowana. Więcej na temat storczyków znajdziesz w playliście, którą podlinkuję Ci w opisie pod tym filmem. Paprocie, które są bardzo wrażliwe na miejsce, w którym je postawimy. Wrażliwe są również na przelanie. Podlewamy je wtedy, kiedy ziemia niemalże przeschnie. Nie podlewajmy za często. Podlewajmy wodą miękką, przefiltrowaną lub deszczówką. Nie dotykajmy liści. Nie przestawiajmy tej rośliny z kąta w kąt. Trzymajmy z dala od bezpośredniego słońca, ale również z dala od przeciągów. Nie przesadzajmy ich bez powodu, starajmy się nie naruszyć korzeni. Więcej na temat paproci, ale innych wspomnianych wcześniej roślin znajdziecie w filmach podlinkowanych w opisie pod tym filmem.
Kolejna roślina, wielce arcyksiężna alokazja. Wystarczy na nią krzywo spojrzeć, a ta zaczyna zrzucać liście. To jest ta roślina, z którą ciężko mi jest się dogadać. Raz, że ją przelałam, dwa, że dostała chłodny powiew mroźnego przeciągu i zrzuciła liście. Roślina ta jest wrażliwa na wszelkiego rodzaju zmiany. Nie lubi przestawiania. Wymaga jasnego, rozproszonego światła, miękką wodę, przefiltrowaną lub deszczówkę, bo w innym przypadku zaczną pojawiać się nam plamy na liściach i na końcach liści. Przeciągi ciepłe, chłodne powodują purpurowe, fioletowe plamy na liściach. Nie możemy dopuścić do całkowitego przesuszenia bryły korzeniowej. Przy ataku ziemiórki bardzo często larwy wgryzają się w bulwy. Przy zbyt dużej wilgotności podłoża bulwy nam podgniwają. Wymaga wysokiej wilgotności powietrza, częstego nawożenia, nawet co drugie podlewanie. W przeciwnym przypadku przestanie puszczać nowe liście, a jeżeli zacznie puszczać jakieś liście, to te będą niewielkie. Alokazji wystarczy zaburzyć jeden ważny czynnik do prawidłowego wzrostu, na przykład złe naświetlenie, a ta przestaje rosnąć. Wystarczy jej nalać trochę więcej wody, a ta zaczyna zrzucać liście. Zrobi się trochę chłodniej, przestaje rosnąć. Przeciągi, zrzuca liście. Nie każde warunki mieszkaniowe będą odpowiednie dla tej rośliny, ale zawsze warto próbować, sprawdzać, testować, czy dana roślina w naszych warunkach sobie poradzi, czy będzie jej odpowiadała wilgotność powietrza, czy mamy odpowiednio nasłonecznione stanowisko, by postawić tam jedną z wymienionych roślin. Gdy jakaś roślina wyląduje w kompostowniku, to nie ma co się poddawać, warto spróbować raz jeszcze, postawić nową roślinę w innym miejscu, podlewać rzadziej, bo przelanie, jak słyszycie, jest najczęstszym powodem zamierania roślin. Zadbajmy o jakość wody i rośliny obserwujmy, jak reagują na różnego rodzaju zmiany. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Jeżeli tak, to zachęcam Cię do udostępnienia go znajomym. Miłego dnia Ci życzę, niech Twoje rośliny rosną pięknie i zdrowo. Pozdrawiam!